Cześć, witam was bardzo serdecznie w Battlegroundsach. Zaczniemy sobie od wstępu, który ma was wprowadzić w klimat. Pamiętajcie o lajkach, komentarzach, bawcie się dobrze.
Był, dramatem był jakiś tam alchemik. On to z jakiejś takiej, wiesz, no jakiś taki rozlewni, jakiś tam pinta, czy coś takiego, taki właśnie nalepka, taki alchemist.
Kraftowe.
Coś w stylu, wiesz, trzy blondynki, czy coś takiego, takie różne dziwne.
Aha. A wiesz, Rock, byłem ostatnio w tym pubie, co zdjęcie robiłeś ostatnio, ten Rock coś tam, ten, nie?
Aha, aha.
I wziąłem też jakieś piwo, Wolf.
No, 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 no.
I kurde, jakieś kwaśno-słone było, nie? O, koleś jest z tyłu, koleś z tyłu, koleś z tyłu tam.
Jeez.
Strzela do nas. Ale był sam, możemy go porobić. Wracaj.
Wiesz co, oberwałem, oberwałem ostro.
Ktoś dostał. Na pewno był sam.
Kurde, zemdlałeś?
No nie, Rock ma połowę życia.
Dobra, dobra, spokojnie, ja chyba mam się czym wyleczyć, wiesz? Jest, jest, uważajcie.
A!
O kurde, gdzie, gdzie, gdzie?
Przed nami za drzewem.
Tam jest więcej niż jeden koleś.
Chyba, no, dwóch minimum. O Jezus Maria, o, o, granat. No, to tak jakby samochód nam chyba padł. Jeden położony.
Dobra, położyłem gościa.
Jeszcze za drzewem chyba tym blisko.
Kurde, ale sieka.
No.
Dostał jeden znokautowany. O kuźwa mać.
Ja pierdzielę.
Jeden z dwóch chyba znokautowanych jest. Możemy ich zraszować, tylko ja muszę się uleczyć. Jednego znokautowałem strzałem w głowę. Oni się podnoszą pewnie.
Pewnie tak.
Ale powaliłem go, powaliłem jednego.
Dwóch się czołga. Nie wiem, gdzie jest trzeci. O kurde, pompa!
Gdzie on, gdzie on?
No, no za drzewem. Na pompę ma. Nie podchodź do niego, bo blisko był? O, okej.
Zabiłem.
Jest.
Dobra.
Dobra, leżą dwaj.
Oj.
Okej. Dobra, grajcie.
Zginąłeś, kurde.
Niepotrzebnie, żeś tak skracał od przodu. Nigdy nie skracaj od przodu, przecież on cię widzi.
No.
Już żeśmy ich tam porobili.
Dobra.
No dobra.
Bierzemy samochód? Weźmiemy, nie podjedziemy trochę.
Dobra.
Strony.
To było trzech na czterech czy trzech na trzech, żeśmy ich w końcu?
No czterech ich było.
O nie.
To tam jedziemy, gdzie oznaczyłeś? Bo to już nie jest w strefie.
Mm, to nie, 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 nie. No to to jedziemy gdzieś tak.
Wiesz co, zmieńmy samochód tam na dole jest, bo ten jest już taki ledwo ciepły. O kurde!
Panowie!
No i tak się potoczyła jedna z naszych przygód, a dzisiaj e, spotkanie z Juchim, Łosiem i z Seto. Zobaczymy, jak pójdzie. Bawcie się dobrze. Pocahontas.
No, Pocahontas była taka do polecenia, kurde, nie?
Pocahontas?
No. Ja ciągle czekam na granie twojego fleta, Seto.
Na mojego fleta?
No czekam, czekam, żebyś mi nagrał, żebym miał czołówkę.
A, no tak. Znaczy to moje, moje fletowanie to będzie bardziej takie na zakończenie, jak wiesz, zginiemy wszyscy.
Aha, no to wiesz, ja potrzebuję tak, ja wiem, z trzech różnych, ten, mniej lub i, i bardziej e, sfałszowanych.
Nie. Dobrze. Postaram się. W wolnym czasie będę ćwiczył.
Fałszowanie czy fletowanie?
Są tu wro- wrogi, są tu.
To są?
Są tu wrogi, bardzo jest ich
Wrogi są, tak.
Jest, tak,
Wrogi są
wro-
kwartet.
tam.
Dwa, trzy, cztery.
O, cały team. Cały team i plus jeszcze jeden na boku. Więc no...
Ja nie wiem, gdzie oni lecą.
Czterech, pięciu widzę. Pięciu widzę. To polecieli na drugą stronę.
To dobra, to Juchi, ty jesteś, ty wylądowałeś między nimi totalnie.
No, tu będzie ciężko. Będzie ciężko.
Ale jak jest pięciu, to pewnie będą się napieprzali nawzajem ze sobą, więc po prostu nie wchodźmy, nie przeszkadzajmy im tego, nie, robić.
Znaczy, no może być cztery plus jeden, nie? No, nie przeszkadzajmy, nie przeszkadzajmy.
Chodź tu, Pocahontas, ja ci dam.
Coś czuję, że Juchi czuje presję i chce szybko zginąć, no.
Nie. Ja mam umpa. Idę zumpić kogoś.
Juchi, jak zginiesz jako pierwszy, to musisz zagrać jeszcze jedną.
Tak jest.
No właśnie. Jak zginiesz jako pierwszy, to idziemy szybko się wyłożyć i lecimy nexta. <clears throat> O! Jest Skarel.
Ja mam czterysta
Serio?
Mhm.
szesnaście, więc nie mam powodu do narzekania, ale nie mam plecaka.
Ja z tych szczerbinek tak nie potrafię. O, jest M szesnaście.
No, te szczerbinki nie są fajne.
To są masakra. Chociaż teraz w poprzedniej gierce położyłem dwóch czy trzech z tej szczerbinki.
A natomiast jak strzelasz, tak wiesz, przytrzymasz tylko prawy, nie? To te kule latają, kurde, w każdym możliwym kierunku. Ono nie, to nie, nie trafiasz dokładnie tam, gdzie, gdzie byś chciał. Kto to? To na, my strzelamy, chłopaki?
Nie, ci, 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 ci.
A ci, ci, dobra, no jak ci, to okej.
Juchi zasadzkę.
Bo nie słyszę, gdzie biegają.
Dobra, dobra, spoko, spoko.
Ale ty chcesz się z nimi lać?
No ja muszę się z nimi lać.
To musimy jakoś tam chyba mu pomóc, przynajmniej osłaniać.
Kurde, no ja jeszcze modliłem się o jakiś celownik. Ale chyba nie ma, to... To już lecę do Juchiego w takim razie.
Spokojnie, powoli, panowie. Oni tutaj chodzą naokoło i...
Krótko mówiąc, czaisz się na nich, tak?
Czaję się tak. O, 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 o.
Seto?
Tak, to ja.
Ale żyjesz? Skąd strzelali? Jakikolwiek inf.
Żyję i...
Juchi, Juchi.
Zabiłem typa, no tutaj przy mnie. W budynku.
Bieg. E, przy kościele jest, przy kościele. Jeden bieg.
Kurde, nienawidzę tej serii w tej broni. O?
Powaliłem gościa.
Aj, zneutralizował mnie, kurde. Ua, dupa.
Skąd?
Jeden nie żyje.
Z N W. Takiej długiej ulicy.
Ech. Juchi, mamy coś wiemy? Bo ich musi być więcej.
Jednego powaliłem.
Ten jeden mi umarł, co ja go powaliłem, więc musiałeś chyba zabić drużynę do końca. Wiesz?
Okej.
Ale u łosia musi być jakiś drugi gentleman.
Jest drugi ten typ.
Gdzie?
U mnie dwóch było.
Dobra, idę zlutować tego jednego i już do was idę.
E, między mną a Rokiem.
Tak, tak, przy mnie też jest jeden.
Na uli- gdzieś przy ulicy? Na ulicy?
Tutaj blisko mnie.
Mm, kurde, tam gdzie czerwony znacznik.
Zabity?
Kurde, nie widzę go totalnie.
Na śmierć?
Nie na śmierć, bo leżał. Padł, w sensie przewrócił się.
Okej. Jest drugi przy, przy murku.
Ja tutaj chodzę obok. Gdzie przy murku?
Tam gdzie ja patrzę, nie wiem, czy możesz zobaczyć to na tym.
O kurde, Roki! Zostałeś obity, idę do was.
Potrzebuję pomocy.
Ładnie, ładnie. Dzięki wielkie.
Zabity.
Jeszcze chyba ktoś, nie? Tak, bo zneutralizowany był.
Kurde, jak on mnie, skąd on mnie trafił? A chyba gdzieś...
Tak, chyba.
Lo,
Shit.
Juchi, skąd?
leżę, leżę, leżę.
Skąd, skąd, skąd? Juchi?
Uliczką, uliczką.
Biegnę, biegnę, biegnę.
Przy tej ulicy, tutaj, od razu. Tam se to, tam.
Widziałem, widziałem. O kurde. Dobra, padł.
Pepet.
Ja go porobił,
Podniesiesz mnie?
Roki go porobił.
Podniesiesz mnie?
Tak, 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 tak.
kurde, pięknie.
Już chyba nikogo tu nie powinno być.
Kurde, malu. Sorry, sorry, łosiu, no nie, nie, nie ten.
Osłonił się w ogóle tym.
Nie, no spoko, na relaksie tam.
Nie miał kamizelki, dlatego się tak złożył. Ja też nie mam zresztą.
Masz czym się uleczyć?
Tak, leczę się, leczę właśnie.
Okay.
Trzeba posprawdzać te, bo oni coś tam, coś tam mieli, no. Eee, strefa jest niedaleko, bo się nie musimy spieszyć. Lepszy ryc niż nic. Nie wiem od czego ten w samochodzie, przy samochodzie go chyba się musiał wykrwawić.
Ile zginęło? Ja zabiłem trzech.
Ja dwóch.
Ja zabiłem jednego.
Czyli sześciu.
Mhm.
No, to czyli tylu, ilu ich było tutaj.
No, jakoś tak.
Niewiele mieli tu. Mówiąc szczerze. Ja zbieram kamizelki, same jedynki jakieś pobijane, kurde. Eee, mamy jakieś auto tutaj w ogóle, czy, czy raczej niespecjalnie?
Mm, nic nie widziałem takiego.
Tam jest auto przede mną. A jak tam z celownikami, chłopaki?
Mm, dwójka.
Ja mam tylko jednego holosa. Mam tylko jednego holosa, ale brakuje mi kasku w ogóle. Jakby ktoś widział jakiś zbędny kask, to dajcie znać.
Mm, przy zwłokach coś tam chyba leży, wiesz, ale...
Ta, coś tam było przy zwłokach, zgadza się.
A dobra, mam już jakiś. Okay.
O, jest lepsza kamizelka troszkę. Dobra, ammo to mam dwieście czterdzieści pocisków teraz, więc... Mm, to już mamy.
Tutaj nie.
No dobra, jak i musimy coś się zacząć przemieszczać, nie?
Powolutku tak, bo już strefa się zmniejsza, więc fajnie by było.
Kurde, gdzie jest wyjście? Z tego budynku. Tutaj.
Pusto. Dawaj piciu. Dawaj piciu.
Energetyki jakieś?
No, troszeczkę mam. Troszeczkę przez...
Chłopaki, wychodzicie, czy nie? Ze strefy?
Już biegnę.
Ja podjadę po Juchiego. Seto powinieneś spokojnie wybiec.
Matko boska. Oj, oj, oj. Co się dzieje? Jak mnie zloguje? Oj, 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 oj.
I taka jest kara za czekanie do ostatniej chwili.
No, moi drodzy, Rock przestał grać w Overwatcha, teraz tylko Pugba ciśnie.
No.
<laughs> Nowe uzależnienie.
Ale to jest więcej jest, no właśnie ja tak mam też, że kurde.
<laughs> Od uzależnienia do uzależnienia.
Nie no, wiesz co, tak naprawdę to szukam, ja od czasu Battlefielda trzy szukam gry, przy której bym się dobrze bawił. I ta ma swoje plusy, bo tu kurde nie, nie, nie tylko aim decyduje o sukcesie i to jest cholera dobra rzecz. No aim warto mieć na pewno, nie? Ale zdarza mi się wygrywać, a to...
Gdzie lecimy, panowie? Ja bym w jakieś takie ukradkowe miejsce pojechał.
No właśnie, wiesz co, no tak...
Ale to jest ogólnie satysfakcjonujące, to nawet jeżeli nie zajmiesz tego pierwszego miejsca, jak uda ci się zabić kogoś czy coś, to jest...
No, to prawda, no. A, tam jest jakaś droga na Jasną Polanę, ale to nie, nie interesuje nas, nie? Pamiętacie, gdzie mogą być ludzie? Łosiu, nam jest potrzebny koordynator. Łosiu pewnie rozmawia tam sobie z widzami.
Ja sobie siedzę tutaj, wiesz, zastanawiam się, czy nie zrobić sobie kanapki teraz, bo liczę, że wykarujecie to jednak do końca.
No kurde, nie ma bata, nie, nie widzę tego inaczej.
O, jesteście moją kopalnią golda teraz. Pograłem, pograłem, wy wygracie i też dostanę swoje.
Zawsze to głupie, jak ktoś padnie, no.
Ale tu i tak jest bardzo fajnie to zrobione, że ten spekt jednak jest taki w miarę fajnie zorganizowany, tak więc cały czas się czuję, jakbym był z wami. Wczoraj jak graliśmy z Setem i z Jajano, nie? Seto, kurde, to było dobre.
No, wykierowała.
Co żeście, jak żeście grali?
I czwórkę, ja, Kycu, Seto, Ayano, no i kurde, wyrobiła dziewczyna, my żeśmy padli i ona chyba
Kurka.
A ja no nie znam w ogóle, nie znam, nie znam.
na początku, na końcu dwóch typów rozpykała i tak ten, fajnie było, żeśmy komentowali i ją rozpraszali, ale się nie dała.
Was wymutowała.
Co, co planujecie, chłopaki? Gdzieś tutaj poszukać może w tych domkach takich? Co teraz jedziemy?
Te tutaj, po prawej?
Mhm.
No dobra. Po
Wydają się nietknie...
Ty przed wami, ty przed wami, ty!
prawej przed nami typ.
Mogłeś go przejechać.
To jest go. Mogę go przejechać. Znaczy, no mogłeś jechać!
Ten typ
Ej.
Dobra, dobra.
chyba grał na padzie, wam powiem.
Ej, <laughs> chyba był sam. Bo padł od razu.
Tak, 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 padł. No ja, ja słabo przejeżdżam ludzi, więc wolałem go zastrzelić, nie?
Ale sądząc po tym, jak uciekał, to kurde, na padzie grał chyba.
Pozwolę sobie jumnąć y, zestaw pierwszej pomocy tylko.
A ja środki. I kamizelkę.
A ja kolimatorek, bo kuźwa nie mam czym w ogóle.
A ja chwyt.
Czyli to był taki święty Mikołaj trochę dla was teraz.
Tak, tak, tak.
Mm.
Definiował wszystko, czego wam brakowało do tej pory.
No.
Czyli kili.
Ale faktycznie mogłem, bo bałem się, bo żeby jechać na niego na prosto, to mógł trafić, kurde, w głowę i byśmy się ten...
Ale jak napadzie, no to celowanie, jego reakcja.
Jeszcze potem ucieczka, wiesz.
O, to się przestraszył.
Tak. <laughs>
A jak on solo w ogóle się tu znalazł?
Jedzie samochód od, od N.
Bo można to włączyć w składy.
<coughs> Przepraszam, przepraszam za hałas.
No może ktoś mu wytłukł resztę, no.
Coś tu przyjechało.
Tak, jest Dacia.
O kurde, jakie Mikołaje tutaj były. O panie, czterech gości.
Seto, kurde.
Czterech, super auta, rzucajcie granaty.
Przy murze są.
Nie mam granatów. Kurde, Juchi. Nie wybiegaj na nich.
A, głupi generator!
No, nie wybiegłeś jednak. Wpytę. Dobra, spoko.
No powiem wam szczerze, że myślałem, że będzie ich trochę mniej.
A co ty tam robiłeś za tym murem?
No...
Z, że tak z wyrazem oburzenia powiem.
Lutował.
No, czekałem przy samochodzie, myślałem, że się będziemy jeszcze później ruszać, no.
Do ciebie wbiegł do budynku koleś.
Oni tu biegają, oni tu biegają.
Wiem, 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 wiem. Oberwałem, muszę się podleczyć.
Jeden nie żyje.
Ładnie. Ich pożałują, kurde.
Tu blisko mnie biegają coś. Przy budynku.
Spróbuję znaleźć drugie wyjście z tego budynku, ale nie widzę. Kuźwa, nie ma drugiego wyjścia. Mogę się w kiblu zaszyć. Hmm. Shit. Koleś jest przy narożniku. Nie wiem, jak ci go opisać tutaj. Ale jest... Muszą mieć jednego typa.
Do mnie do budynku wchodzi.
Dobra. Próbuję mu...
Ktoś tu biega na zewnątrz jeszcze. Uważaj.
Padł.
Ojej.
Jak narobił Juchi, kurwa,
O, tak,
Zrobiłeś, Juchi?
dzikor.
zrobieni.
Obaj? Wszyscy padli?
<laughs> Obaj. Obaj, wszyscy padli.
Dobra. No ja zrobiłem tego na zewnątrz.
No.
Kurde. No Seto, Seto żeśmy Seta poświęcili.
No trudno, no.
Dobra zmiana broni. <laughs> Normalnie na umpa się przesiadłem na szybko.
No jest, jest dobry. Ale powiem ci, że nie mieli jakiejś rewelacji, jeżeli chodzi o sprzęt.
O ja.
Ale ciśnienie mi podskoczyło.
Okej. No nie, no to są, to są, kurde, żadna gra nie trzyma tak w napięciu jak to. Tu wiesz, że zginiesz i jesteś zginięty i to tak mocno, nie? Wydaje mi się, że ktoś miał coś, coś, no, no, ktoś tutaj coś cięższego miał, ale...
Że od nowa, od zera trzeba zaczynać.
Okej, niespecjalnie. No amunicja to nam się nie skończy przez najbliższy rok, to tyle ci mogę powiedzieć, no.
Zastanawiam się, czy umpa na kałacha zmieniać, nie wiem.
Jak uważasz? Jak uważasz tam?
Hmm.
Ja sobie coś tu wezmę innego.
Chwyty są... Płaszczyk. Dobra.
Skara sobie wezmę. Mam nadzieję, że nic nie przyjdzie, bo tak lutuję dosyć bez, bezczelnie.
No idę zobaczyć tego typa, co położyłem na zewnątrz jeszcze tylko.
Okej. Jakieś celowniki mieli?
Nie przyjrzałem się, wiesz? Mam czwórkę jedną.
No ja mam dwójeczkę tylko.
No też mam dwójeczkę. No co jest? Nie mogę... Co? To, aha, za dużo amunicji mam. No tak.
Chyba że Seto miał. Kurde tam. Seto Luther.
Tłumik do A R.
Zapłacił życiem.
Ale to jest efekt motyla. Ja tam stałem, jakbym tam nie stał, wiecie. Oni mogliby nas wszystkich zniszczyć.
A, tak to, tak stawiasz sprawę.
No.
Może, może jest tak jak mówisz, no. Może jest właśnie tak jak mówisz.
A tak naprawdę yy, łuski mi schodziły i musiałem trochę, żebyście nie widzieli.
O! Dobra.
Tym jaszczurem z kosmosu.
Bandaże.
Okej, jedziemy gdzieś?
I tak właśnie się zastanawiam, co tutaj wymyślić ciekawego. A, wziąłeś, wziąłeś ten leczenie, nie?
Tak, tak wziąłem, wziąłem. Jak chcesz coś, mogę ci dać apteczkę, chcesz?
Panie Juchi. Nie, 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 nie. Znaczy ja mam jedną, ale mam też przeciwbólowych.
To, to czekaj, masz tutaj, Roki, masz, trzymaj, bierz, żeby potem nie było płaczu.
Ja tutaj te domki mnie interesują na środku. A ile ty masz tego? O kurde, ja mam sześć teraz. Przepraszam. Ile ty masz?
Ja, cztery.
No to ci oddam jedną i będziemy mieli porówno.
Okej, to gdzie teraz?
Zaznaczyłem na żółto, ale to jest właśnie, kurde, chyba na piechotę, nie?
Na piechotę czy samochodem? No też bym stawiał na piechotę.
Już nie ma sensu, tym bardziej, że jest nas dwóch, to kurde, nie ma co robić hałasu wokół siebie.
Tylko pytanie takie, czekamy aż strefa się zmniejszy, potem idziemy, czy idziemy od razu?
Mm, minuta? Ja bym poszedł, chociaż zajął gdzieś tam między drzewami miejsce. Kurde, jak oni, jak ty żeś tam ich porobił? Oni wchodzili po kolei na to, na to, na te schody, <laughs> czy jak?
Po kolei jeden wszedł, jeden wszedł, dostał po, po twarzy i potem drugi wchodził, co nie? To zmieniłem na umpa, bo już miałem mało <laughs> amunicji i go pociągnąłem.
Kurde, tam widziałem, co się działo, znaczy słyszałem tylko. A ten, y, pamiętam jak nam, żeśmy z Seto byli na górze w pokoju i nam trzech kolesi naraz wbiegło i nas rozwalili. Kurde, nie dało się tego powystrzelać. Bo przez drzwi.
Seto by powspominał trochę, ale poszedł pewnie sobie kanapkę z łosiem zrobić.
Nieprawda.
Kanapkę z łosiem. Ja tam nie będę u niego na kanapce.
No właśnie.
<laughs> Ja tylko czekam na jakieś suche żarty, panowie, ale aż się mi ogląda. Tutaj macie gratulacje. Czaty się dławią od pochwał. Ale porobili, Juchi to ogra, zobaczysz, ale akcja. No, dlatego właśnie zginąłem szybko, żeby pokazywać to, wiecie, z perspektywy takiego małego komentatora, bo to wtedy lepiej widać.
Zobaczymy. Mówisz?
No, znaczy, ten spektator jeszcze jakby...
Dobra, zdecydowanie.
Ja w ogóle liczę, że tu się da komentować te gry kiedyś. Bo to jest, jest już są ligi jakieś zakładane, te... te... No bo to...
Podobno są takie opcje, że dostajesz na serwer yy, jakiegoś, tylko ja to słyszałem, ten Bonkol tego nie ma?
Mo... E, customa, możesz customowy serwer założyć, wiesz?
Mhm.
A to ci, co mają tak zwane partnerstwo z nimi, dostali tą opcję, wiesz?
Zastanawiam się, jak to, jakby to wyglądało, jakby tu rozgrywać. dwadzieścia pięć drużyn, kurde, po cztery osoby. Trochę za dużo, nie? Jak na taki tradycyjny e-sport. No tak w e-sporcie to najlepiej się ogląda cztery na cztery, pięć na pięć.
Albo po prostu, wiesz, można zrobić po prostu te cztery pięć drużyn po cztery osoby i zrobić na mapie po prostu randomowy region. Nie na całej, tylko wiesz, takim ekwipunkiem, ta, z takim samym ekwipunkiem drużyna startuje i wiśtawio.
Tak, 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 tak. No tak, tak. No, no.
Jeden ma naboje, drugi ma karabin, kurde, Stalingrad.
Ta. Nie lubię biegać na górę.
No. Wiesz co, lepiej jest pod górę niż...
Ale to jest fajny temat, bo można turniej zrobić.
No, no tylko jak, kurczę.
Ja tu wolę wziąć umpa.
Nie? Ja sobie na auto biegam z, z M czterysta siedemnaście. Zawsze wolę, jak deszcz pada. E, przy tym, jak biegam po dzikim terenie.
A, to się zgadza. Dobra, no zobaczmy, gdzie się strefa zmniejszy i wtedy podejmiemy decyzję.
No właśnie, to z każdej strony możemy oberwać teraz. Ja próbowałem w grze solo biec po krawędzi strefy, nie? Ale to dwa razy mnie zweryfikowali, bo są kolesie, którzy czekają właśnie na takich, kurde, którzy biegną.
No.
I musiało być... Bo, bo, dwa razy mi się zdarzyło, że z, z, schowałem się za drzewem tuż przy krawędzi strefy i z jednej strony, z prawej i z lewej do mnie snajperzy strzelali, kurde. Znaczy snajperzy, no cholera wie.
A to może ze snajperką, wiesz, tak biec albo, wiesz... I wtedy bawić się z nimi, odwet zrobić im.
Nie wiem, nie wiem, nie, nie mam koncepcji.
Od drzewa do drzewa, od drzewa do drzewa.
No, no.
<laughs> Trzeba biec.
A tu w lesie jest fajnie, no dobra. Ej, kurde, patrz.
No.
Strefa jest ładna, szczerze mówiąc.
No.
Muszę przyznać, tylko boję się o tyły nasze.
No właśnie, ja też. Chcesz zająć ten domek? Wiem, że tam jest tylko jedno wyjście, ale...
Ten domek?
Wiesz, oni się... No, będą się... Mamy okna na jedną i na drugą stronę.
Eee, nie. Wolę drzewa. <laughs>
Kurde. To ty zostań przy drzewie, a ja zostanę przy domku i będziemy się kryli.
No dobra.
Tak mi się wydaje, bo ja ci... Czekaj, tylko ja cię nie będę widział. Zostawię tu otwarte drzwi. A, widzisz.
Dobra, już tu jestem. Jakby co.
A jednak? No ten domek, tu są dwa wyjścia, wiesz, tu i tu, no. To kurde jest potencjalna...
Ja będę się kręcił po prostu na zewnątrz, jakby co.
Dobra. No dobra, dobra. Shit. Chociaż w tym domku to w żadnym miejscu się nie wydaje bezpiecznie. Eee, najlepszy celownik, jakie mamy, to są co? Eee, dwójeczki, nie?
Ja mam czwórkę. Ja mam czwórkę.
Ale masz... Aha, ale nie masz zapasowej, nie?
E, nie, niestety nie. Mam dwójkę zapasową, jak chcesz.
Nie mam, dwie dwójki, jest okej. Coś od N strzelało i coś od N W.
No tam się strzelają. Ile? dwudziestu czterech zostało żywych wrogów. Tylko nas nie zaszli gdzieś.
Jeszcze zobaczę tu poza domkiem, gdzie tu... A jak tam?
O! Oj!
Obrywasz? Kurde.
Tak, obrywam. Patelnia! Dzięki ci, patelnio! Od N E.
Skurczysyny.
Od N E.
Od N E?
Tak.
To co, to spieprzamy tam gdzieś dalej? Bo oni mają nas jak na patelni teraz.
Od N E. Mniej więcej N E. Roki, chowaj się, chowaj się!
Kuźwa. No dobra, ach cholera, wychyliłem się akurat na N E, nie?
Mhm.
Ale bez sensu. No widzisz? Jak się skończyło twoje bieganie po dworze. Zwrócili na nas uwagę.
Ała!
No, no byli, byli już.
Jak w ogóle się schował i od razu wychylił.
No, Juchi, skoro umarłeś ostatni, to teraz musisz jeszcze jednego pograć.
Nie, już kończę.
Jak nie.
<laughs>
Cholera, coś tu poszło nie tak. Źle oceniłem położenie przeciwników. Wylazłem absolutnie w fatalnym miejscu, w absolutnie fatalnym momencie. Duży błąd, który niestety kosztował mnie życie. Ale mam nadzieję, że bawiliście się dobrze, tak czy inaczej. Pozdrawiam bardzo serdecznie, trzymajcie się. Hej, hej!